Witam wszystkich, dzisiaj pokażę Wam poszukiwania mrówek, a więc zaczynamy. Idę szukać mrówek. Tu są Manica rubida. Są moje ulubione polskie mrówki. I są bardzo ładne. Tu jest bardzo dużo Lasius flavus, ale królowej nie widzę niestety. Są bardzo piękne mrówki. Tutaj nie ma nic.
Tu są Lasius niger. A tu jest ich jeszcze więcej. Tu chyba nie ma nic. I znowu Lasius niger. Bardzo pospolite mrówki. Tragedia, mój pies wlazł w mrowisko. Ło, bardzo dużo formica fusca. Ale te mrówki już mam. O, a tam nawet jest królowa. Tylko teraz weszła głębiej. Ale takie mrówki mam, to nie będę łapać. Tutaj raczej nic nie będzie, ale warto sprawdzić. Są kartonówki. Tu są większe szanse, że coś znajdę. A tu jakieś inne Lasius. Te są mniejsze od Lasius niger. Może tu coś będzie? Nie ma.
Tutaj też są Lasius niger, ale takie inne mrowisko mają, bardziej ciekawe. W kawałku drewna. Ale tak inaczej. Tu jakaś rójkowa królowa, ale to jest chyba kopcówka, więc takiej nie biorę. I tak ma skrzydła. W takich miejscach też mogą być mrówki, więc warto sprawdzić. Tu jakaś szła, ale to chyba Lasius niger. Więc jak na razie nie ma nic ciekawego. Złapałam dużą kolonię Myrmica rubra. Niestety tego już nie udało mi się nagrać, ponieważ wtedy byłam sama koło domu i akurat pod kamieniem była ta kolonia. I szybko musiałam biegnąć do domu po pojemnik i odkurzacz. Ale jest, udało się. Oczywiście mam już ten gatunek, ale tamta kolonia, jak wiadomo, już przestała się rozwijać, więc złapałam sobie nową. Tu jeszcze nie liczyłam, ile jest królowych, ale na pewno są. Więc teraz idę je przykładać do tego formikarium.
Jeśli film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. I w dzisiejszym odcinku to tyle.